Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem.
O.
Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Tego się nie spodziewałem.
A dobra już.
Warmianin pracy się nie boi. Proszę zobaczyć. Tak się wygląda. Ja już umyłem ręce, bo też jeszcze uwalone. Zrobione wszystko tak jak trzeba?
Tak.
Nie ma lipy?
Nie ma. Teraz każdy zdun po robocie kielicha wali.
O. Jak robota poszła dobrze, to trzeba, no.
E. A hejłem.
A hejłem. Odkurzacz sprawdził się, Krzysztof?
Wszystko będzie grać.
A kiedy... u- A...
A gdzie ty był? Puszczy, nie puszczy? O kurde, i na twarzy. Ja ręce umyłem normalnie. Pracowałem też, o. Ja też.
Tak to wygląda, proszę Państwa, robota, praca
O, też brudny trochę.
No tak, no.
O.
Zduna.
Ja się wypiorę.
Panie Jerzy. Jak masz piecy kaflowe, to jeszcze korzystaj ze mnie.
Tak wygląda.
Widzisz, udowodniłem tobie,
A ja mam też.
że akuratny jestem
Elektrycznego.
Ja wiem, czy ty masz, no pokazywałeś mi.
Zdunem.
A ja przyniosłem.
Że wiem, gdzie każdy kanał.
No to przynieś.
Nawet inny zdun postawi, a ja tylko jedną rzecz spojrzę i wiem, jak kanały idą.
Ale Krzysztof, teraz umyć się trzeba.
No.
Umyć się trzeba.
Nie, będę taki.
Ale to ubranie od razu z- zmień, bo zobacz, całe czarne wszystko.
Ha. Ha. Ale trochę dychnąć trzeba.
No dychnij, dychnij, się należy.
Bo po pracy to muszę. A, chciałem coś dla widzów pokazać, bo może zaraz będzie mówić, że ja piję wódkę z małej butelki. Nie.
Nie, Krzysztof. O, Krzysztof pije. Oshi. Oshi.
I zero.
Zero. Oshi zero. O, jaką lufę masz. Tylko płynu nie ma. O, jest płyn, tak? Miałeś płyn? Kupiłeś płyn?
Już tutaj jeszcze było.
A.
Muszę dokupić, bo to taki słaby.
To w Carrefourze masz tam są.
Co?
Nie ma już płynu.
A to wlałeś tego, tak? Tutaj gdzieś kiedyś stał, kiedyś ten dał mi.
Nie ma.
A gdzie on? Nie ma pł-
Ja bym już nie ma tego stoiska.
Heja, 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 bateria.
Nie ma, nie ma płynu? Nie ma.
Nie ma.
Nie ma płynu. To nie ma.
No ale piecyk to masz wyczyszczony teraz elegancko.
Co?
Piecyk wyczyszczony elegancko.
Zobacz jak walę. <laughs> Z komina, nie?
No.
No Paweł, co ty?
Już piec, piec rozpalony.
Piec rozpalony.
Jeszcze nie? Jeszcze nie.
Ech.
Ma się te płuca.
Ma się płuca. Ćwiczy.
Ćwiczy, kurwa.
O, jaki dymek.
O.
Jak z parowoza.
No a zobacz, jakie płuca, trze- jakie płuca trzeba mieć, żeby tak wciągać.
O. Tak.
O.
Ja tyle nie wciągnę.
Się trenuje, to się ma.
Cholera, nie. No dobrze tak walnąć.
Drugi, drugi parowóz.
Ale u mnie dużo mniej. Ja nie mam takich płuc jak Wojtek. Wojtek to...
A teraz masz cały.
Co cały?
No.
Parowóz, no. Pojemne. Sprawdzałeś kiedyś ten? Pojemność płuc? Ile ty masz tam litrów?
Dobra.
Dobre masz? Ile litrów?
12. O widzisz, je- jest gaz.
70%.
Sprawności, tak?
Tak.
No to dobre. Oj, Krzysztof, jakie łapy czarne.
Widzisz? Możesz polecać mnie wszędzie, na całą Polskę.
To trzeba ogłoszenie może dać. To ty za, proszę, zareklamuj się.
Szanowni Państwo, kto chce wyczyścić piec?
Sprzęt masz.
O.
Co?
Sprzęt masz.
Nie?
Mam i glinę.
I glinę masz, i sprzęt masz do czyszczenia.
I to jest.
I piasek.
No. To proszę, daj reklamę.
Ty powiedz, bo widziałeś.
Ale to ja nagrałem, to teraz możesz ty powiedzieć, zareklamuj.
Nie, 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 ale
Polecamy tego z Duna. Z Dun nad Zdunami. O. <laughs> Zdun nad Zduny. Krzysztof K. Borodo.
O, się patrzysz, nie?
Polecasz takiego Zduna, Wojtek? Jak Krzysztof?
No. Tylko umyj, tylko umyj twarz, ręce, przebierz się i do pracy dalej.
Ile taka usługa kosztuje, Krzysztof? Krzysiek? Jutro.
Jutro. Ja będę palił dalej.
Krzysztof, a ile taka usługa kosztuje, wyczyszczenie pieca?
pieca?
No.
Tysiąc złotych.
Tysiąc złotych?
No ale to trzeba razy dwa, bo Wojtek też musi nadzorować to.
O!
Co?
Gruszki będę spadał.
Nie. Nie, nie trzeba, powiem tobie, nadzorować.
Nie starszy. Dobre, co?
Ja przyjeżdżam sam, albo z Wojtkiem,
O. A wiesz, tutaj się odkręca chyba, nie?
albo z gospodarzem.
Chyba.
Ja otwieram krążki.
Później zobaczę tobie.
Kup na mnie coś takiego.
Ten olejek kupić?
Taki, znaczy,
Ten płyn taki, tak?
tylko taki niemocny. On taki delikatny jest.
A ty smak jakiś chcesz? Bo są różne smaki. Smak skarpet.
Ja wiem.
To weź, po, niech da i pociągnie, będziesz wiedział.
To ja tobie przywiozę swego jutro i spróbujesz. Wlejemy, dobra?
Taki, żeby tako fajnie pachniał.
Ja, ja przywiozę swego, tak?
Dobra, no.
I ty wypróbujesz jutro, dobra?
No zobaczymy, co to jest.
No.
Nie, ocenię.
I ocenisz i wtedy jak coś to będę, to ci kupię. Taki. Tak?
O, właśnie.
No.
Dziękuję.
Proszę. A czy kasę oddasz?
No, cholera.
A nie dziękuję. Za dziękuję to wiesz, co się kupuje.
No, to co nie tutaj?
No. Tak, Krzysztof?
Ale co?
Nic.
Nie chuja, będę palił dalej.
Mówię, że on chce, żebym ten olejek mu kupił taki. Ale powiedziałem, że pieniądze ma mi oddać.
Ale jest moc, mocniejszy, jest słabszy.
No, on chce słabsze.
O, ten.
O! <laughs> Jak smok wawelski. Ale to jakiś ten smak ma, bo takie słodkie.
Tak.
No.
Musi być słodkie. Bo tutaj ogólnie pali. Łagodzi to wszystko.
No tak. No. No dobra, to cóż. To dziękujemy za pomoc, Krzysztof, że pomogłeś nam piec wyczyścić.
Ale
Pomogły, że pomogłeś Wojtkowi piec wyczyścić.
jeszcze póki żyję i dam radę, to
Bruda.
zaraz i jak dojdę do...
Dobra, już nie będę palił.
Nie pal tego już.
O.
Dogonię, to i ty będziesz bruda.
A cholero, cholera. Kolana mi się nie zginają, Jezu, nie zginają się kolana.
Jak nie?
O, nie zginają się kino, kolana.
Jakie to zginanie?
A jakie?
Przepraszam bardzo. Ja nie będę zginął. Ja nie jestem na rozkaz.
A na co?
A co ty, kurwa? A co ty pragnienie masz?
Ja pragnienie? Chcę, chcę e, zrobić ciebie takiego samego jak, jak ja.
Umyj się. No nie chuja. Nie jestem, nie jestem konfidentem, nie będę nigdy w życiu.
A będzie. A będzie.
Nie, o! Tfu! Nie konfidentów.
<laughs> Gdzie tu plujesz do mnie?
Nie, po schodach.
No.
A, a ja, a ja zrobię. Można?
Nie.
Ja ciebie wygonię z domu teraz.
No dobrze. Zadzwonię po taksówkę, zabiorę swoje rzeczy i spierdalam stąd i...
A, a, a nie, a nie wiadomo, czy, ty- czy ty rzeczy weźmiesz.
A co to, a co to kurwa?
Ja się z takimi rękami będziesz iść, a ja klapnę.
O!
No, to dobrze.
To co?
To powiedz. Czy, czekaj, ja nagram to.
Co?
Ja na, nie nagrywałem to. Tego nie nagrywałem. To idzie ugłem na twój kanał. I, I zawsze ty mnie obrażasz.
A, a jaki kanał?
Czemu to robisz? Jaki kanał?
No jaki?
Ten.
A ty wykopałeś kanał?
A, a ty nogi w białce, kurwa, uczyłeś ostatnio.
A ty w czym? W oczy?
Ja.
W wodzie! W wodzie i ryby popadały.
No.
W oczy? O te?
Nie, ty plunęłeś i kurwa te, kurwa, ryby wszystkie zdechły prawie.
Nie, ty, ty płynąłeś i...
Dobra, nie wypowiadaj się. Nie jesteś, nie jesteś taki mądrzejszy, kurwa, ode mnie.
Dobra. Oho!
Ohoho.
Tak.
Kim ty chciałeś być?
Człowieku, jak ja się już narodził, to ty jeszcze mamy był w żołądku.
No, no.
No.
Jak ty się urodziłeś, to miałem 7, 11 lat.
W żołądku.
Tak, 17.
Do szkoły. Ja 7,4 jestem, a ty y, jesteś y, 6,9. Nie 6,9? 6,3 chyba.
Chyba?
No.
6-3.
No pamiętam. Pomyliłem się. Nie pamiętam?
Nie.
Co jakiś kurwa debilem jestem?
No?
No, dziękuję.
To dziękuję.
To ja również dziękuję. Kończymy dzisiejsze nagrywanie. Trzeba, trzeba do domu jechać, Krzysztof.
Nie, dawaj dalej.
No właśnie.
Ja muszę piec wyczyścić też, komin.
Co?
Komin muszę wyczyścić.
To ja wyciszę.
A ja nie chcę, ty brudny.
No ty idziesz do piwnicy spać.
To właśnie dobry.
No.
Do, do komina, do wszystkiego. Taki jest człowiek.
A jedź do Carrefoura teraz.
Co?
Do Carrefoura jedź, po zakupy. <laughs> O taki o. Ciekawe, ciekawe co powiedzieli.
To dawaj. To ja siądę tu samochód.
A ja nie, gdzie?
Dobra, idę.
Co ja nie?
Nie. Czekaj, Wojtek, wypuścisz nas. Jedziesz też?
Jadę, jadę.
No. To dziękujemy.
No nie puszczę.
Do widzenia. No gdzie on do ulicy pójdzie taki?
Ale, ale co nie puszcza? Ej, ej.
Krzysztof, tylko proszę, żebyś się umył, dobrze?
Proszę do chlebia.
Nie ma.
Ale byli.
No byli, ale teraz nie ma. Żebyś nie łaził taki.
Co?
Żebyś nie łaził taki, no. Wiadomo, ro- przy robocie, no to...
A co? A fajnie ktoś przyjdzie pod bramkę, będzie mnie do kurczenia, ja ją chleb!
No, o, chlap. Masz ładnie posprzątane.
Mówię, a co? No pieczątkę dostałeś.
Z tamtego, z tego odkurzacza trzeba tą sadzę wywalić, Krzysiek.
A ty co obcierasz tam?
Co?
Bo ty wycierasz i o, o balustradę?
No dzieł balustrady, co ty kurwa?
A ja nie wiedziałem, że kurwa myślisz, że ślep. To teraz chlapnę ręką tobie, to będziesz na twarzy miał. No.
No. Dobra, do widzenia.
Dzień dobry.